Dzisiaj nas zaniosło do Szamotuł i przyglądamy się ponoć takiej fatalnej organizacji ruchu na rynku po remoncie. Obeszliśmy dookoła i my tutaj żadnej takiej fatalnej organizacji nie widzimy. Jest strefa zamieszkania, czyli możemy się poruszać całą szerokością drogi. dwadzieścia na godzinę, samochody stoją w miejscach wyznaczonych. To fakt. Tyle tylko, że rzeczywiście las znaków. Boże, chyba szwagier rzeczywiście produkuje te znaki, bo z każdej strony jest las znaków. Gdzie spojrzysz, to znaki. Ale jeden z nich jest taki bardzo ciekawy. No te są klasyczne, ale co ileś metrów są takie znaki, jak tam, o, proszę bardzo, pokazują, że ten z prawej ma pierwszeństwo. I ja bym tu nie tragizował organizacji ruchu, oprócz, no beton to taki poznański, nauczyli się z Poznania. To trochę upierdliwości też musi być. Nie dotyczy mieszkańców i ich obsługi, takie znaki nie istnieją. W rzeczywistości takie znaki oczywiście nie istnieją, nie ma mieszkańców obsługi. No ale widocznie tutaj jest. No dobra, idziemy, bo nic innego nie wymyślimy. Oprócz nieustannej krytyki strefy płatnego parkowania w Poznaniu. Proszę, jakie godziny. A dlaczego tak nie jest w Poznaniu? Bo nas więcej okradają. Dziękuję.